Świat, gdy zgubisz szczęście swe i poznasz życia smak, zatęsknisz do rodzinnych stron i wrócisz tu, wrócisz, gdzie twój dom. Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg, powrócisz tu, zza siedmiu gór i rzek, powrócisz tu, gdzie płonie słońcem wrzos i głóg, gdzie cienie brzus, piach mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól, powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur, powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu.
Gazety, gazety! Z ostatniej chwili! Koniec wojny! Niemcy podpisały zawieszenie broni. Piłsudski wrócił i przejął władzę. Lwów w ogniu! Gazety!
Dzień dobry, poproszę gazetę Muchę.
Dziękuję.
Spójrz, Europa zniszczona, a oni w eleganckim wagonie podpisują kapitulację.
Najważniejsze, że zaborcy ponieśli klęskę. Niemcy i Austria przegrały, a w Rosji rewolucja. Będziemy mieli niepodległość.
Tak, ale jaka będzie ta Polska? Władzę mamy tylko nad Małopolską i Mazowszem. A Śląsk, Poznań, Lwów, Gdańsk.
Musimy czekać na decyzję Antanty. Zachód zdecyduje.
Czekaj, tatka Radka. Politycy politykami, ale my musimy zacząć walczyć.
Patrz, tu pisze, że lwowiacy już walczą. Nawet dzieci chwyciły za broń.
Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się z Lwowa nie ruszę za próg, ta mamciu tak wskaż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze Jak tu. Tylko we Lwowie, bo szkoda gadania, bo co chcesz, to mów. Tylko we Lwowie. I bogaci dziad tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodził miał znów, to tylko we Lwowie, bo szkoda gadania, bo co chcesz, to mów. Nie ma jak Lwów.
Kochany tatusiu, idę dzisiaj zameldować się do wojska. Mam nadzieję, że znajdę na tyle siły, by móc służyć i wytrzymać. Obowiązkiem moim też jest iść, gdy mam dość sił, a wojska braknie dalej dla oswobodzenia Lwowa. Z nauk zrobiłem już tyle, ile trzeba było. Jezu.
Mój syn zginął 21 listopada 1918 roku podczas ataku na koszary naprzeciw cmentarza Łyczakowskiego. Miał 14 lat. Śmierć mojego syna i innych dzieci nazwanych Orlętami nie była daremna. Dzięki odsieczy wojsk polskich Ukraińcy zostali wyparci z Lwowa, ale wojna na wschodzie trwała nadal.
Z ostatniej chwili sensacja! Paderewski w Poznaniu. Wybuchło powstanie. Nasi biją Niemców.
Patrzaj, kochana, ledwo święta minęły, a oni znowu walczą, żeby jeno jakiej nowej biedy z tego nie było.
Nie ma się co bać. Ja tam wiem, co będzie, bo ja z Podleszna pochodzę. Polska będzie i tyle.
W obliczu Boga Wszechmogącego, Trójcy Świętej Jedynego, ślubuję, że Polsce, ojczyźnie mojej i sprawie całego narodu polskiego zawsze i wszędzie służyć będę, do ostatniej kropli krwi, że komisarzowi Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu i dowódcom zawsze i wszędzie służyć będę, że w ogóle tak zachowywać się nie będę, jak przystoi na mężnego i prawego żołnierza, Polaka.
Traktat wersalski podpisany. Mamy Wielkopolskę i Pomorze. Gdańsk wolnym miastem. Plebiscyty na Śląsku, Warmii, Mazurach, Powiślu.
Dzień dobry. Widzi pani, na Śląsku wrze. Nikt nie chce czekać na plebiscyt i nasi i Niemcy chcą walczyć.
Tak, ale nie wiadomo, czy my wygramy. Niemcy Śląska tak łatwo nie oddadzą i Polacy nie są tam tak silni jak w Wielkopolsce.
Tak, bo oni ni Polacy, ni Niemcy. Oni mówią o sobie po prostu Ślązacy.
Jestem śląskie dziecko. Boże, Tobie chwała! Śląska nasza ziemia mnie tu wychowała. I od śląskiej matki do niej miłość brałam. Od ojca Ślązaka przykład otrzymałam. Jestem śląskie dziecko rodu słowiańskiego. Idę wszędzie śmiało, nie boję się złego.
Dawna piosenko, piosneczko, mocnaś ty jak kamień. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Maszerujesz z żołnierzami raz i dwa. Hejda, derum, derum, da. Chłopcy w tym wielkim powstaniu, w 19. roczku, szli za tobą jak za wielką panią na calutkim Śląsku. Szli za tobą jak za wielką panią na calutkim Śląsku. Chłopcy szli na całym Śląsku raz i dwa. Hejda, hejda, hejda. Chłopcy szli na całym Śląsku raz i dwa. Hejda, derum, derum, da.
Uwaga, uwaga! Plebiscyt przegrany, a na Śląsku kolejne powstanie. Bolszewicy zbliżają się do Warszawy.
Dzień dobry. Można gazetę. Dziękujemy. No i znowu wojna. Już tylko komendant może nas uratować. Na Mazurach plebiscyt przegrany z Kretesem. Ślązacy przegrywają drugie powstanie i plebiscyt też pewnie przegrają.
Tak, tak jest bardzo źle. Ledwo ta Polska powstała, a już musimy o nią walczyć. Ale ja wierzę, że Piłsudski ruskich do Warszawy nie wpuści.
I ja tak sądzę. Ale zobacz tam.
Obywatele! Ojczyzna w potrzebie! Wrogowie otaczający nas zewsząd, jak jednolity, niewzruszony mur, stanąć musimy do oporu. O pierś całego narodu rozbić ma się nawałnica bolszewizmu. Żołnierz polski, krwią broczący na froncie, musi mieć to przeświadczenie, iż stoi za nim cały naród. W każdej chwili gotowy przyjść mu z pomocą. Taka chwila nadeszła.